Cmentarz ewangelicko-reformowany był również redutą, na której były toczone walki. Pamięci sześćdziesięciu żołnierzy batalionu Parasol Armii Krajowej poległych, zamordowanych i zaginionych w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na cmentarzach ewangelickich oraz wszystkich redutach Woli. Towarzysze broni z batalionu, z batalionu Parasol. Pamięci za współwyznawców poległych, zamęczonych, zaginionych na skutek działań drugiej wojny światowej oraz wszystkich osób, które zaginęły na tym cmentarzu. Cmentarz ewangelicko-reformowany. A ja szukam grobu z kabaretu starszych panów Przybory Jeremiego. I nie mogę znaleźć. B E. Jestem pierwszy raz na tym cmentarzu. Postanowiłem przyjechać odwiedzić grób Mariana Kociniaka, a znalazłem grób Anny German, która też wpisała się w moją przeszłość za sprawą babci i mamy. Grób Toli Mankiewiczówny, gwiazdy lat dwudziestych. No trzeba będzie pożegnać. Następnym razem odwiedzę grób Jeremiego Przybory. Spokojny cmentarz, zupełnie inny jak Powązki czy cmentarz Bródnowski. Ale też leżą tu Polacy.